Cześć, cześć, witajcie w nowym odcinku. Tak, tak, wiem, że dawno nie było odcinków. Miałem taką przerwę. W tym odcinku powiem wam. Teraz tego mam tego nowe konto na Fortnite. Tak. I napiszę pod spodem na Instagrama, y, potem na TikToka napiszę i na Robloxa jeszcze na do Fortnite. I następny odcinek to chyba będzie Vito. Pokazuję gazetki Vito. I pokazuję kolekcję Super Drinksów. Też się nazbierało. A potem po tym jutro będzie, jutro będzie maraton. Tak, maraton może. I może jutro też będzie konkursik. Taki mały. No. Mm. I to to chyba tyle. Mm. Takie, takie coś ważne muszę powiedzieć. Mm. O! Kto ma Fortnite lub Robloxa, Roblox w dół, to będę wiedział, kto ma. W górę Fortnite, kto ma. <clears throat> I to tyle, to chyba tyle. Pa!